Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak dodać i usunąć konto Google w telefonie Samsung Galaxy S dwadzieścia pięć plus. Na początku przechodzimy do ustawień i zjeżdżamy w dół do zakładki Google. Teraz w tym miejscu, jeżeli nie będziemy zalogowani, będziemy mogli wykonać logowanie do, kliknąć przycisk zaloguj i zalogować się do swojego konta. Jeżeli chcemy dodać konto Google, naciskamy na strzałeczkę obok tego konta i wybieramy opcję dodaj kolejne konto. Zatwierdzamy odciskiem palca, jeżeli mamy. Jeżeli nie, to korzystamy z hasła. I tutaj możemy zalogować się do konta Google lub utworzyć nowe konto. Natomiast jeżeli byśmy chcieli usunąć konto Google z telefonu, wybieramy tutaj strzałeczkę, następnie zarządzaj kontami yy, i wybieramy nasze konto, które chcemy usunąć, a następnie wybieramy opcję usuń konto i jeszcze raz usuń, a następnie OK. I musimy zatwierdzić hasłem i się konto usunęło. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!